Cześć Tomku, miło Cię widzieć znów na Twojej plantacji.
Witam, witam.
Proszę Państwa, dla przypomnienia gościmy ponownie w gospodarstwie Państwa Cichych w Bieglowie w województwie świętokrzyskim. Ostatni raz byliśmy u Ciebie ponad miesiąc, to około 18-19 maja nagraliśmy film i dzisiaj również lustrujemy tą Twoją plantację.
Miesiąc temu, tak.
Przypomnę Państwu, że plantacja została założona w granicach 10 kwietnia, więc stosunkowo późno.
10
Były te warunki, proszę Państwa, bardzo suche. Nie było tutaj interwencji stąpem po posiewnie. Praktycznie był tylko zastosowany glifosat. Jest to ta plantacja, gdzie prowadzony był ochrona herbicydowa herbicydami selektywnymi,
tak.
glifosat i jako totalny, a następnie galigan.
Galigan, tak. Galigan jako selektywny.
Tomku, przypomnij, jakie dawki były stosowane właśnie po i w jakich fazach.
To znaczy się w fazie w zasadzie pierwszego liścia właściwego był dany galigan w dawce 50 ml na hektar. Potem po 10 dniach była dana druga dawka w dawce 100 ml. Przy czym chwasty były w fazie rozwojowej w zasadzie liścieni do pojawiających się pierwszego liścia właściwego.
Pierwszych liści
I to była początkowa faza zwalczania chwastów. Potem był w trzeciej dekadzie maja było chwilowe załamanie pogody ku naszemu w zasadzie oczekiwaniom. Przyszły opady deszczu niewielkie i tutaj było chwilowa przerwa. Potem dalej był stosowany galigan w dawce 200 ml i potem była przerwa i teraz w ostatnim czasie był dany galigan w dawce 0,4,
400 ml na hektar plus później
tak. Plus po 7 dniach był dany stąp razem z galiganem 2, 25, 250.
250 ml. Proszę Państwa, tak, że w zasadzie tutaj ta kontrola chwastów została utrzymana głównie w oparciu o galigan, natomiast obecnie został już położony stąp Pendimetalina, która ma trzymać te wschody, proszę Państwa, ewentualne chwastów w zasadzie już do końca.
250. Tak. Tak, ma utrzymać plantację przed zachwaszczeniem wtórnym.
Proszę Państwa, cebula jest w bardzo dobrej fazie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć liści właściwych i można powiedzieć, że średnio ma między 5 a 7 liści właściwych ta cebula jest wysokości, tej wysokości w tym momencie może na filmie nie będzie znać z prostych przyczyn.
A 7 liści.
Tomasz, z niedzieli na poniedziałek wystąpił u Ciebie
W niedzielę, 2 dni temu w niedzielę opad gradu.
opad gradu. Był to grad dość uciążliwy, ponieważ niby nie robił mechanicznych uszkodzeń na zasadzie rozerwania tkanki, ale dużo jest obić takich drobniutkich, ponieważ to był taki kaszkowaty chyba
Nie ma. Kaszkowaty, tak i w zasadzie pokazały się w dniu wczorajszym tak zwane, ja to nazywam sińce, obicia
obicia. Sińce obicia, widać już one troszeczkę bieleją, jest ich naprawdę nawet po 20-30 sztuk na liściu, więc to był spory opad gradu, z tym, że on był drobny, troszeczkę on zaburzył tutaj ten wzrost, natomiast oczywiście to jest kwestia przejściowa, to nie jest jeszcze taka faza, w której byłyby to jakieś większe szkody, proszę Państwa.
bieleje. Drobne. Mogło zagrozić tej plantacji.
Obserwujemy, proszę Państwa, również lekkie działanie fitotoksyczne tych wysokich dawek galiganu, ale dlaczego stosowałeś ten galigan tak w sposób uporczywy?
Galigan dlatego, że pojawił się problem w zwalczaniu komosy, z tego względu, że przy tym typie pogody, jaki był, czyli sucho, słonecznie i wiatr, komosa wytworzyła bardzo, bardzo dużą tak jakby warstwę ochronną w postaci wosku.
Wosku.
Ona tworzy takie nie wosk, tylko włoski i był problem
Wosku, tak. One ją zabezpieczają przed ewentualną herbicydami.
był problem w zwalczeniu, no i dlatego zastosowałem tak zwany spilling w dwóch bardzo bliskich terminach, dwie dawki goalu, żeby ją zwalczyć i myślę, że to się udało.
Ja myślę, że ten spilling bardzo, bardzo tutaj pomógł. Te dwie skoncentrowane dawki goalu zdecydowanie wyczyściły plantację. Można powiedzieć, że drobnego chwastu tu już kompletnie nie ma.
Nie ma. Świeżo wschodzący.
Czasem zdarza się, proszę Państwa, no ten wschodzący został zabezpieczony przez Ciebie przez stąp, który zastosowałeś i tu była chyba najodpowiedniejsza faza, jeśli chodzi o rozmiary cebuli, bo jeszcze jest odkryty w miarę był międzyrzędzia.
Tak, łan był odkryty.
I teraz w tym momencie widzimy tylko nieliczne chwasty właśnie tej mocno, tak, które odskoczyły.
Które odskoczyły.
W zasadzie będzie pewnie potrzeba przejścia I usunięcia tej komosy, której już tej dawce nawet się oparła, bo jest to tego.
Tak. Nie jest ona zbyt duża i
Proszę Państwa, no Onion Leader to nie tylko, proszę Państwa, przychodzi do rady, ale Tomek przywiózł Ci, jak widzę, deszcz, który nam już tutaj to nagranie zaczyna utrudniać, ale jest deszcz i dobrze, proszę Państwa, spadło dzisiaj w zasadzie 1 mm i ten deszcz chyba się będzie nasilał według prognoz, już nie według Onion Leader, ale według prognoz chyba będzie troszeczkę tego deszczu więcej.
dobrze, bo tak. Prognoz będzie mokra pora, a może.
Świetnie. Tu wynawożone mamy w zasadzie, zakończony jest azot, dolistne nawożenie jeszcze będzie prowadzone, aby rozbudować, ale w sposób niewielki.
Zakończony azot to już niewielki
Czekamy na rozwój masy. Natomiast z tego, jak i z poprzedniej lokalizacji, którą żeśmy tutaj wylustrowali w województwie świętokrzyskim wraz z delegacją plantatorów cebuli z Czech, zauważyliśmy spore ilości, proszę Państwa, botrytis i bardzo duże ilości stemphylium. Tutaj u Ciebie, Tomek, zaczyna się to delikatnie pojawiać. Podejrzewam, że za 7 dni będzie to problem, więc należałoby myśleć o ochronie skorpionem, należałoby myśleć o ochronie Amistarem Opti Twojej plantacji.
ochron.
Ridomil już zastosowałeś, tak?
Ridomil został zastosowany, także myślę, że teraz będzie Skorpion i zobaczymy.
A następnie zobaczymy, jak się...
Następnie no, będziemy obserwować, jak się będzie rozwijać sytuacja, bo nie da.
Można tu zastosować oczywiście Switch, także przeciwko botrytis jak najbardziej polecany oprysk.
Tak. To myślę, że